Witam serdecznie. Pierwszy dzień turnieju. No i moje ataki. Wczoraj tam mówiłem troszeczkę odnośnie ustawień w turnieju i w obronnej. Także teraz zobaczymy, jak to pójdzie. To przejdziemy do turnieju. No i obronna, sprawdzimy, jak tam w obronie. Tylko raz ktoś mnie atakował, przegrałem. Zobaczymy w ataku. To jest pierwszy dzień, także nie powinno być jakichś wielkich problemów. Zobaczymy, tutaj ma na tanku, jak się nazywa, ona reflektuje obrażenie. No dobra, zobaczymy, co byśmy mogli sobie tu wziąć. Może weźmiemy Kniewrę. Talo dla pewności. Żeby zblokować manę. Jakiś lekarz by się przydał. Lekarza weźmiemy Afrodytę. Niech spojrzę. <clears throat> Obniżenie od obrony. Nie mam nikogo, kto zdejmuje ten efekt. I to może być ciężkie. Może lepiej zamiast tej wziąłbym jeszcze jednego lekarza. No, pójdziemy tak, zobaczymy, jak będzie. Klocki zazwyczaj ciężkie. Nie jest łatwo, żółtych nie ma nic. No ale trochę fioletu jest, puścimy fiolet. Szybciej się udało załadować Tandalosa, tym lepiej. Jak się odpali, jak to się nazywa? Persefona. Jak się odpali Persefona, no to będzie można zdebufować jej bufa. No ale fiolety za bardzo nie lecą, lecą inne, ale nie fiolety. U, teraz poszło mocno. No dobra, puścimy to. No nie na to, by się odpali, ten też się odpali, ale puścimy na tego. Ta się jeszcze nie odpali, nie? Puścimy na tego. Wyleczymy się w środek. <clears throat> Coś takiego.
Smoja też się odpali. Zobaczymy, czy to się uda. Tak. Obniżenie obrony. Może nie ma jeszcze. Tutaj poprawimy, żeby wszystkim trochę many odebrało. Mówię, te pierwsze dni to te turnieje tak są robione, że w pierwszym dniu w ogóle nie jest ciężko, przeciwnicy nie są trudni, ale za to drugi dzień zaraz jest głęboka woda i często, przynajmniej mi, zdarzają się gracze stop 10 nawet. Także, że drugie dni naprawdę można wtopić 3-4 ataki. No to już praktycznie jest po walce. Teraz szybko przejdziemy do drugiego ataku. Zielony na tanku to już trochę lepiej niż tamten, bo nie można brać czerwonych w tym turnieju. Niech spojrzę. Coś bym musiał mieć, kto zdejmuje efekt oślepienia. Tą gniewrę wywalę. A wezmę za nią Lunę. Tylko trochę mało mam atakujących. No ale dobra. To jeszcze też nie powinno być wielkiego problemu. Chyba że nie będzie w ogóle klocka. Co na razie wróży, że jest klocek. No, klocek jest dość ładny. Tu jeszcze robimy coś takiego. No, jeszcze się nie odpaliło. Ale teraz już powinno się odpalić. I o Talo, i ten. Spróbujemy wykasować. Nie wiem, czy damy radę. Ale tu poprawimy z tego i będzie skasowany. No dobra. To już jest praktycznie po walce. Teraz ja się tu podleczę.
No, jest ok. Szybko do kolejnego. Co tym razem? Tantalos na tanku. No, ale tylko jeden leczący. To będzie można zmienić na żółty. Tu weźmiemy z powrotem Gniewrę. Żółte są. Spójrzmy, jakby tu zrobić klocka, żeby to było fajnie. Tu można zrobić kryształ. Tutaj czwóreczkę. W sumie gra jest na pozór banalna, bo tylko przestawiamy klocki, ale żeby to czasem dobrze zrobić, to trzeba chwilę pomyśleć. Co teraz, żeby to miało trochę ręce. On i tak się odpali. Także lepiej zrobić coś takiego. Zobaczymy, co zejdzie. A teraz puścimy lawinę. Zobaczymy, jak to będzie, jak się moi poodpalają. No, jeszcze raz się odpali. Ale to co? Robimy coś takiego, odpalamy tą. Tutaj. Szkoda, że nie ma jakiegoś żółtego tutaj. To już by było po Tantalosie. Puścimy tu. No, Tantalosa nie ma. Tego z leczeniem poczekamy, aż się odpali Agamemnon. Teraz zobaczcie, odpalam Agamemnona. Debufuję wszystkich. Można spróbować wykasować tego. Gniewra do niego. Tu poprawiamy Talo. Nie ubija, a nawet ubija. Jest ok. Co by tu teraz zrobić? Puścimy w środek. Puszczanie klocku w środek nie jest głupie. Raz, że plansza się trochę przetasuje, a dwa, gdy to jest kolor postaci, którą gramy, ładuje się jeszcze raz tak szybko. Także zobaczcie, trzy klocki poszły w tu i ten jest prawie załadowany. Puszczam następne trzy, już będzie załadowany na maksa. W sumie nie potrzebuję go akurat teraz, żeby go odpalać, no ale mogę poczekać chwilę z nim, aż ten zaatakuje. Teraz mogę go odpalić. Tu puścimy w Budykę. Budyka znosi efekty, ale tak żadnych nie ma, ale znosi efekty przy ataku. Teraz możemy się odpalić.
No to ja tak trochę przetasujemy planszę. Agamemnon tak się odpali, ale praktycznie jest po walce. Trochę słabe klocki. Zdejmiemy efekty. No, poczekamy z tym. Przetasujemy trochę planszę. Trochę długo. Miała być szybko akcja, a tutaj klocek nie pozwala. No ale dobra. Już go nie ma. W tego strzelimy tutaj, a tego rozwalimy tym. No już po walce. Dobra. Szybko kolejna. Też Agamemnon. Żeby tu trochę można było zielonymi pojechać, bo ma aż 3 niebieskie na tanku. Możemy zostawić tego, ale w sumie nawet chyba no zobaczymy, co ja tam mam z niebieskich. Wyrzucimy tym razem żółte, weźmiemy trochę niebieskich. Zielonych znaczy się. Weźmiemy naszego Rudolfa. Ale zrobimy tak, że środek zrobimy to. Zrobimy tutaj Rudolfa. Na pewno, na pewno. A tu weźmiemy no, tu Rudolfa, a tutaj sobie ułożymy. W sumie bardzo lubię ustawiać w ataku bohaterów tak, jak ich potem po kolei odpalą. Tutaj no nie do końca jest tak, ale też nie jest źle, bo Afrodyta daje do ataku, do obrony. On obniża obronę przeciwnika, tutaj daje wzmocnienia i doładowanie do many, obniża obronę i tu obniża obronę od koloru. No zobaczymy, jak to pójdzie. No zielonych nie ma. No ale tutaj fiolety są. Się odpali Agamemnon, to będziemy mieli jak zdjąć ten efekt. No jak tak zielony idą na taką obronę, to sam się mogę zabić o to. Także teraz lepiej zrobimy coś takiego. Chociaż się trochę podleczę, no boję się, że ten padnie. Lepiej tak puszczę. W środek miało iść. No padł. Szkoda, no ale to co? Lecimy dalej wtedy. Już tu się nie ma co certolić.
Już tego też praktycznie nie ma. Tutaj na Lunę, ale pewno się odpali. No mało tych zielonych jest. Zrobimy tak. Zostało dwóch leczących ze skrajów. Ja mam tylko jednego, który zadaje obrażenia, więc to jest trochę mało. Luna się odpali. Aż klocki się ładnie sypią. Tu puścimy jeszcze tak. Zrobimy najpierw kloto. Tutaj weźmiemy. Tutaj. Efektów trochę jest, to powinien mocno bić. Zobaczymy, ile od klocka zada. 400. No tutaj jeszcze nie wiem, czy padnie. No już idzie poprawka z kryształu. No dobra. Tu już nie ma takiego znaczenia. No, żółtych nie ma. Ach. No, klocki ładnie lecą. Trzeba przyznać. Kryształ. Jak tutaj w turnieju trwa długo walka, to pod koniec są zwiększone obrażenia. I często się zdarza, że właśnie walka trwa tak długo, aż zwiększone obrażenia, jak tutaj pomyślę, sprawiają, że po prostu walka jest rozstrzygnięta. Gdy to jest wojna czy coś, to obrażenia tam nie są zwiększane, po prostu czas się kończy i gdy jest taka patowa sytuacja, że oni się leczą, my się leczymy i nie ma kto kogo ubić, no to po prostu jest wtedy przegrana. Przegrana z wynikiem, jaki zdoła nam się uzyskać. No tutaj się nic nie chce założyć tak, żeby to poleciało. No nic, zobaczymy to tu.
Jeszcze trochę zielonego brakuje, żeby odpalić jeszcze raz tego. No te choinki też swoje robią trochę. Czy tak lekko bardziej za 6-7 punktów biją, to nie jest wiele. Tu puszczę obok niej. Sobie nie puściłem obok. Się złożyły też fiolety. Ona się znowu odpali, no nie. Widać już jest obrażeń zwiększone do 140%. Także teraz tylko czekać, aż pójdzie lawina klocków, albo dwa razy pod rząd odpalić Rudolfa. Z tych klocków wcale nie idzie odpalić Rudolfa. No teraz może. Nie mam żółtych, nie mogę dopuszczać, ale choinki zrobiły swoje. No dobra, zwycięstwo. Zobaczymy kolejne. Ostatni, piąty. Tu ma żółtego na tanku.